Witamy w programie poleceń SolarEdge. Jest to program, w którym możesz zdobywać nagrody od swojego instalatora, polecając rozwiązania SolarEdge znajomym, rodzinie lub każdemu, kto jest zainteresowany korzystaniem z inteligentnej energii w swoim domu. Oto jak to działa. Wystarczy kliknąć ikonę prezentu reprezentującą polecenie na ekranie głównym lub menu aplikacji My SolarEdge. Następnie zobaczysz nagrodę oferowaną przez Twojego instalatora. Kliknij Poleć teraz i zacznij udostępniać swój osobisty link. To niezwykle proste. Rozpowszechniaj swój link w mediach społecznościowych za pomocą wiadomości SMS lub e-mail. Za jednym kliknięciem lub skopiuj, wklej i wyślij link w inny sposób. Polecaj dowolną liczbę osób i ciągle zdobywaj nagrody. Nie ma ograniczeń. Po kliknięciu linku odbiorcy zostaną przekierowani na stronę informacyjną o Twoim instalatorze i będą mogli zostawić swoje dane kontaktowe. Następnie instalator skontaktuje się z zainteresowanym i opowie o korzyściach płynących z zastosowania rozwiązań SolarEdge. Polecona przez Ciebie osoba zostanie klientem firmy SolarEdge. Otrzymasz nagrodę bezpośrednio od instalatora. W międzyczasie możesz zawsze śledzić status swoich poleconych i sprawdzać sumy nagród za pośrednictwem My SolarEdge. Na co więc czekasz? Przejdź do My SolarEdge, zacznij udostępniać swój link polecający już dziś i zdobywaj nagrody.